Witam, z tej strony Adrenalina, a to czwarty odcinek serii Zagrajmy w NosTale. Tak, wbiłam piętnasty level, a tak mianowicie to szesnasty i dwudziestą profesję. A wiecie, co się z tym wiąże? Zmiana profesji. Przygotujemy się tutaj. Oj, został mi ten już. What? Naprawdę? Tak. To wszystko zostało z mojego ekspienia. A więc zmieniamy. Aha, ale zanim to się nastąpi, oddamy misję. Jeśli pamiętacie, to w ostatnim odcinku była misja na te łowce, strączki i chomiki. I to właśnie oddaję tą misję. Ech, no. Okej. Naprawdę, nie, nie chcę teleportacji. Tak więc zmieniam, zmiana zawodu. Tak, wiem. Chcę go zmienić. Okej, jakiego zawodu chcesz się nauczyć? Jak tylko się decydujesz, nie możesz już tego zmienić swojej decyzji. Proszę, zastanów się dokładnie, a potem dopiero wybierz. Wojownik miecza. Chciałbym zostać mistrzem walki wręcz. Łucznik. Chcę zostać strzelcem obdarzonym szybkością. Mag. Chcę panować mag... Pfu. Chcę panować... Co? Chcę panować magicznymi siłami na polu walki. Łucznik, jak, was, jak wam obiecałam. Proszę, jestem diabłem. Tak wyglądam. Piękna jestem. A teraz nale- przejdziemy do zaległych misji. Tak, ale jeszcze wam jedną rzecz powiem. Kupiłam sobie yy, wróżkę tego wody. W tym momencie ma ona dziesięć procent, a miała zero. I znalazłam leżącą sobie wśród innych śmieci wróżkę mroku plus, yy, no, dziewięć. Więc spoko. Uważam, że dobrze było. No. Teraz tylko jak największy level git. O, nazbieram się trochę wełny, fasoli, ziaron nocy. Tak więc przejdźmy do misji. A więc tak, lecim. Co my tam mamy do zrobienia? Słaby, jadowity złośnik, lekkie ogniste ziarno, czyli kolejna mapka. Typamy. Daleko się nie tepnę, niestety. Jak widać mam, no, w pewnym prawie trzydzieści ka, to jakoś leci.
E, jednak zmieniam zdanie, bo nie pamiętam, czy w poprzednim, czy jeszcze w poprzednim odcinku tam coś mówiłam, że chcę kupić kapelusz z czubkiem maskę X i tak przy przerabianiu wideo się tak zastanawiałam. Na pewno maskę X na pewno kupię, ale się zastanawiałam, czy opłaca mi się kupować kapelusz z czubkiem. Do pięćdziesiątym piątym sama go dostanę, a przynajmniej będę mieć więcej kasy na jakiś, jakiegoś porządnego Red Hooka. Przy, a i tak, i tak bym musiała kupić kapelusz hipopotama, bo przynajmniej na razie nie chcę kupować kapelusza małpy, a więc kapelusz hipopotama by musiał być. Tak więc chyba zrobię w ten sposób, że kupię maskę X, a zamiast kupować czubka, poczekam do tego czubka normalnie, jak, żeby lotnąć z C P. A no, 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 kupię sobie kapelusz, raczej zrobię sobie kapelusz hipopotama, bo jeszcze mam jeden, ten, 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 ten narzędzia, ten jeden narzędzia mam, więc jest git. A przy okazji będę mieć więcej kasy na Red Hook. No, tak mi się wydaje, że będzie rozsądniej. Teraz przydałby się trochę joba poekspić nauku, ale to później. To ja tego jeszcze mam. A jakoś to już poleci. Jak się ma już zawód, to już z górki jest. Przynajmniej jak dla mnie. Lecim, lecim. To już nie chcę lotać. Ja przed chwilą lotła, ale to inna sprawa. Szybko, szybko. Mm-hmm. Za tydzień do szkoły. Ja mam depresję z tego powodu dosłownie. Masakra. Hmm. Ej, wy też się zastanawialiście czasami, jak będą wyglądać kolejne S P, na przykład siódme, ósme? Ja co chwilę sobie to pytanie zadaję, nie mam zielonego pojęcia, co myśleć. Miałam taką... Mm, samo mi tak przyszło, nie wiem, tak siedziałam na tym Nostale'u, grałam, grałam i tak pomyślałam, może z ten, bo wiele osób mówi na samuraja, na Blade'a inaczej, ninja. No i tak pomyślałam, że może wojo-, wojownika mroku by zrobili ninja, tak żeby jakoś to... Nie wiem, jak to będzie. Bo też wielu mówi na asasyna ninja, ale mi się wydaje, że to jednak jest asasyn. Nie wiem, ja się nie znam. A, dobra, nie będę się kłócić, ale ciekawe, jak to zrobią. I ciekawe, jak, czy zrobią... Mam nadzieję, że będzie na przykład teraz mm, ze sztyletem chodziło S P światła.
A
Tak samo u maga, w sensie z miotaczem, a u woja mroku będzie kusznik. Bo żeby znowu było tak samo, to by było trochę dziwnie, słabo moim zdaniem.
No, zobaczy się. Wszystko w swoim czasie. Ciekawe, kiedy wyjdzie. Chociaż dopiero co wyszło szóste S P, więc chyba za szybko... No, chyba za szybko tego nie będzie. Kurde, trzeba było grać na koreańskim NosTale, bo z tego co wiem, znaczy ja się nie orientuję, bo tam nigdzie nie grałem, ale z tego co wiem... O, maska Kowolta. O, jak słodko. Z tego co wiem, to... Mm, kurczę, straciłam wątek. A, z tego co wiem, to tam jest coś na takiej, takiej zasadzie, że wbijasz trzydziesty szósty i nie masz tak, że masz wyznaczone, że pierwsze S P to będzie Rank, War i Redmag, tylko tam sobie możesz podejść do tych takich tam, tam, tam na w porcie. Tam są te, te takie posągi, przy nich jest taka kula i się tam wybiera, który chcesz mieć pierwsze S P. <laughs> Jakby tak było na polskim, to kurde, większe to by było W K, jak znam życie, bo moim zdaniem, że Polacy tak lecą tego W K, nie wiem. Znaczy nie będę owijać w bawełnę, W K to dobra postać, ale mm, dla mnie osobiście przereklamowana trochę. Raczej Boże, postać S P. Nie wiem, ja na przykład mm, wolę grać rangiem albo na przykład z Assassinem. Jakoś na W K nie lecę. Oczywiście mocna postać. A, pfu, no co postać. S P, ale no bez przesady. <laughs> Dla mnie każde S P jest... Jeśli się nie ogarnie, to moim zdaniem każde S P może być pro. Okej, lecimy. Nadciąga boss. Ops. Chodź, słodziaku. <laughs> Odłamek. Kurczę, zacznę chyba szanować różne itemy, bo zawsze było coś takiego, że a nie zbieram tych odłamków, no nie, ale później się okazało, że nawet jak u N P C to sprzedasz, to czterysta golda wydaje się mało, ale jak się trochę tych odłamków nazbiera, czemu nie? Boss pokonany! Kurczę, nie mogę sobie trafiać, nie wiem czemu drżą mi ręce, jakoś nie mogę sobie trafiać <laughs> na te items. Brawo i na poszukiwaczy to byśmy jeszcze trochę to robili, a tak to wszystko ładnie, sprawnie idzie i o to mi chodziło. Mm, bransoletkę mam. I fajnie, bo chyba mi lotło, tylko nie jestem pewna, bo ja się na tych szmatkach nie znam. Chyba mi lotło szmatka niskiej jakości, a to jest potrzebne do kapelusza hipopotama. Mam pięć, no. Jeszcze pięć? Zaraz sprawdzę. Mm, tak, pięć i piaski też. A, piaski to pikuś. No, wyjdziesz sobie na krem i tam leży kupa tego. Gdzie oczywiście nie zawsze. Dobra, teraz idziemy gdzie? Do górnika. Lecim, lecim.
Albo jeszcze taki kontrowersyjny trochę temat, można powiedzieć, bo jak czytałam na blogu, fu, no, na stronie Nostale, to nie było zbyt, nie było zbyt, nie, czekaj, znowu traciłem wątek. Yy, no, zbytnio nie chcieli tego gracze, a mianowicie mówię tutaj o, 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 o pojeździe, tym statku kosmicznym, U F O. Że sama się tam wypowiadałam, to ludzie za bardzo nie chcieli, bo dla mnie tak samo to wygląda, jak tam ludzie mówili.
Jak patrzyłam na te komentarze,
W tym momencie nie zacytuję, ale w pewnym... chodziło o to, że no do bajkowego świata takiego cukierkowego Nostale nie pasuje za bardzo U F O, a oni tak to wstawili. I to było takie niefajne moim zdaniem, bo mało było cieszących się osób, a oni to i tak stawili dla kasy, no nie? Nie wiem, co ty myśleć. Mi się oczywiście to nie, o, osobiście to nie podoba. Naprawdę nie mam strzał. <laughs> Nie. Naprawdę nie mam strzał. Nie no, normalnie koksu ze, szty- ze sztylecikiem. Bawimy się w Sina. Normalnie sobie, że wróżkę mroku założę. Nie. <laughs> Jo. Jeszcze nam się ta... Czekaj, jak to się nazywa? Poroże? Poroże chyba chroniło przed mandrami. Z tego co nie wiem. Chyba poroże chroniło przed mandrami. Też sobie poroże zostawię do, do misji na, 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 jak to się nazywało? Aż do skończenia misji na... Tam z tymi studniami. Tam, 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 gdzie są te różne króle i te różne kulki. Nigdy nie pamiętam, jak to się nazywa. Nie Boeingi, tylko jakoś inaczej. A mniejsza o to, czekaj, skrzynkę sobie wezmę. No i tam jeszcze są te mandry. Ja tam zawsze tak te trzy pierwsze poziomy to tak spoczko. A jak później tam, to, to normalnie pocę i lecę, po prostu mi się nie chce. Do po w połowie o wymiękam i pocę i lecę normalnie. Błagam, żeby... Jest koniec! Dobrze poszłam, jednak pamiętałam coś. Ale nie z tymi strzałami to naprawdę. Dobrze, że to jeszcze takie słabe levele w miarę. <laughs> Zaraz drugi job. Tak. Super. Jeszcze jakbym jakiś też sztylet miała na poziomie, a nie kurde, że bije, bije, bije i nie mogę zabić. O, młotek, młotek! Ile już ich mam? Dwa, jeszcze jeden. Lotnij, proszę. Właśnie nie chcę tam wracać gdzieś. Lotniesz? Lotnij ty, nikczemniku. Bo po co?
Trochę nam to zajmie. Boże. Jest. Ale naprawdę. <laughs> Nigdy jeszcze nie miałam takiej sytuacji, że mi brakło strzału. <laughs> Naprawdę. A dobra, wszystko się dobrze skończyło. Na szczęście lotły mi te młotki w miarę. Przy okazji jeszcze w miarę to nam płynnie poszło, Jezus. Rękawiczki mam jak słodko, kuchenne w dodatku. Dobra, pójdę do niego i się cofnę po te strzały. To tam czyka jak słodko, jaki hojny. I tak muszę się tepnąć. Już czterdzieści ka, proszę państwa. Ten odcinek będzie trochę krótszy, bo mm, musiałam się streszczać, ale to na, na tyle, tyle na dzisiaj. Kończymy tym skromnym failem. W następnym odcinku idziemy do Teoma na topa. No to cześć. Baju, baju.